Witam bardzo serdecznie w Niedzieli z Markiem. No niestety kilka ostatnich dni to padające deszcze, które wstrzymały moje wyprawy spinningowe. Niby mam mm, odzież przeciwdeszczową, ale jakoś tak nie chce mi się stać na deszczu, dlatego mówię, a tam powstrzymam się trochę, przecież wiecznie padać nie będzie. Wypogadza się, a więc już niedługo będzie można podjechać na jakieś jeziorko i poszukać jakiegoś zębatego drapieżnika. A niedziela z Markiem niekoniecznie jest wędkarska, jest lekko rozpolitykowana, aczkolwiek będzie jeszcze miała wiele, wiele innych tematów, które wpadły mi ostatnio do głowy. Dzisiaj zaproponuję Wam temat, który jest bardzo bliski mnie osobiście. Sprawa znana na całą Polskę. Sprawa dotyczy mojego miasta. Ludzi z mojego miasta aresztowanych przez Centralne Biuro Śledcze. Będzie mi trudno wypowiadać się w tym temacie. Za chwilę powiem dlaczego, ale najpierw przeczytam Wam coś, posłuchajcie. To jest na stronie Pyrzyce Info. Artykuł z siódmego października dwa tysiące piętnastego roku, zatytułowany Rolnicy z powiatu pyrzyckiego zatrzymani przez C B Ś. jedenastu rolników oraz były urzędnik Agencji Nieruchomości Rolnych w Pyrzycach zostało wczoraj, szóstego października, rano zatrzymanych przez Centralne Biuro Śledcze. Tego samego dnia usłyszeli prokuratorskie zarzuty z artykułu trzysta piątego Kodeksu Karnego. Grozi im kara do trzech lat pozbawienia wolności. Zatrzymani rolnicy czynnie uczestniczyli w strajkach i protestach przeciw wyprzedaży polskiej ziemi obcokrajowcom.
Prokuratura prowadzi od stycznia tego roku śledztwo dotyczące działania tych rolników w ramach zorganizowanej grupy przestępczej, poinformowała Małgorzata Wojciechowicz, rzecznik prasowy prokuratury okręgowej w Szczecinie. Utrudniali i zakłócali postępowania przetargowe. Chodzi o kilkanaście przetargów na dzierżawę i sprzedaż ziemi o wartości co najmniej sześć milionów złotych. Szczegóły zarzutów nie są znane. W dniu dzisiejszym, siódmego października, a ja nagrywam tę swoją niedzielę z Markiem siedemnastego października, prokurator kontynuuje przesłuchania rolników. Dzisiaj e, też ma zapaść decyzja co do ewentualnych środków zapobiegawczych. Prawo i Sprawiedliwość nazywa mm, tych aresztowanych więźniami e, politycznymi trzeciej e, Rzeczypospolitej. Sprawa nie jest e, jasna, nie wiadomo, czym kierowali się e, prokuratorzy, czym kierowało się Centralne Biuro Śledcze, e, podejmując tak drastyczne e, działania, tak, chwytając się tak drastycznego narzędzia, jak aresztowanie ludzi. E, Nie będzie mi łatwo zająć tutaj stanowiska w tej sprawie, aczkolwiek muszę powiedzieć tak, jeśli ktoś popełnia przestępstwo, trzeba go ukarać bezwzględnie, bez żadnej litości. Jeśli ktoś popełnia przestępstwo. Myślę, że tutaj w tym przypadku prokuratura będzie miała bardzo trudną sytuację, bardzo mm, trudne zadanie, aby udowodnić popełnienie przestępstwa tym ludziom. E, tak jak pisała tutaj Gazeta Pyrzycka, uczestniczyli w strajkach i protestach, protestach przeciw wyprzedaży polskiej ziemi obcokrajowcom. E, to już zostawiam Wam do, do myślenia, o co tutaj e, może chodzić dalej i głębiej. Macie głowy? Myślcie. E, ja powiem jeszcze tak, mówiłem, że będzie mi bardzo trudno zająć to stanowisko, bo tak, jednocześnie muszę się opowiedzieć za tym, że e, złamane prawo i popełnione przestępstwo musi zostać ukarane bezwzględnie, a z drugiej strony m, taka osobista moja e, sprawa, mój osobisty udział w tej sprawie to taki, że chociaż nie podano nazwisk i ja nie znam nazwisk tych ludzi, to najprawdopodobniej wszystkich ich znam osobiście. Z tej racji, że kiedyś wykonywałem taki zawód, nieważne jaki, e, zawód związany bardzo mocno z rolnictwem i mm, często byłem w, u rolników, bardzo często byłem u rolników w ich e, domach, w ich, na ich podwórkach. Tak często, że, że nawet się śmiałem i, i mówiłem tutaj wokół siebie, że, że jak wchodzę na podwórko do rolników, to nawet psy mówią: cześć Marek. Także prawdopodobnie ludzi tych znam i nie są mi obcy. Ro, rozumiem też ich postępowanie. Za chwilę wytłumaczę, o co toczy się tak naprawdę jeszcze tak dodatkowo gra. Rozumiem ich postępowanie, rozumiem i yy, no, całkowicie, że tak powiem, odczuwam, że to ujmuję, ale jestem w stanie zrozumieć też ból tych żon i dzieci, ludzi, których na jakiś czas utracili w związku z tym, co się, co się stało. Prawdopodobnie są to moi, moi znajomi i jest mi z tego powodu bardzo, bardzo przykro. Nie mam sobie na to zgody, aby Centralne Biuro Śledcze, jeśli nawet była, było przestępstwo, jeśli nawet było przestępstwo, aczkolwiek tutaj muszę powiedzieć, że ja mam co do tego bardzo duże, bardzo duże wątpliwości, że przestępstwo było. Jeśli już, to, to, to sprawa jest troszeczkę chyba grubymi nićmi szyta i prawdopodobnie ci rolnicy zostaną po jakimś czasie zwolnieni, być może nawet przeproszeni, ale rozumiem dokładnie ból, rozgoryczenie i rozpacz wszystkich matek i dzieci tych ludzi, których, e, których aresztowano. Doskonale rozumiem i tutaj po, e, jak gdyby, no, e, łączę się z, łączę się z ich e, tych, tym rozgoryczeniem, tym bólem i e, tym poczuciem niesprawiedliwości, bo e, myślę, że takie środki zapobiegawcze nie powinny tutaj zostać e, w tej sprawie podjęte, zwłaszcza że sprawa nie jest do końca pewna. Będzie bardzo trudno prokuratorze udowodnić winę tym ludziom, ludziom bardzo aktywnym tutaj na tym terenie, organizującym strajki w obronie polskiej ziemi przed sprzedażą ich obcokrajowcom, a więc ludziom, którzy troszeczkę no, byli może niewygodni, jeśli chodzi o tutaj włodarzy naszych. To jest gra, to jest walka, to jest wojna o coś, co ma bardzo dużą wartość. Ja już kiedyś robiłem na swoim kanale filmy o plemieniu Pirissani, o tym plemieniu Słowian, które się os-, które osiadło tutaj na tych terenach. I tłumaczyłem, dlaczego właśnie tutaj osiedli. Tutaj są bardzo dobre ziemie. To nie są piaski. Te ziemie są cenne. Te ziemie rodzą bardzo dużo plonów. To są naprawdę bardzo cenne ziemie. Czarnoziem na, w granicach, w granicach bytowania plemienia Pirissani. Te ziemie do dziś są bardzo, bardzo płodne i z tego punktu widzenia bardzo cenne. Dlatego tak wielka walka, tak wielki, wielkie, jak gdyby wielki opór ze strony rolników, żeby tych ziemi nie sprzedawać obcokrajowcom, żeby umożliwić Polakom zakup tej ziemi. Nam tutaj, Polakom. E, bo to, bo to nasza teraz polska ziemia i musimy ich, musimy jej bronić. No, okazuje się, że organa ścigania mają troszkę inne zdanie na ten temat. Co mogę więcej powiedzieć? Myślę, że w komentarzach doczytamy się dużo, dużo więcej ciekawych rzeczy niż powiedziałem ja. Ja jeszcze raz podkreślam, moje stanowisko jest takie, jeśli chodzi o przestępstwo, to trzeba je karać bez, z bezwzględną surowością. Jeśli natomiast tego przestępstwa nie było, jest tylko jakieś domniemanie przestępstwa, to przypominam organom śledzenia, że mamy także w prawie taką czynną, nie wiem czy formule, formułę, nie wiem jak to się nazywa, coś, co powinno się zastosować, domniemanie niewinności. Dlatego mój sprzeciw przeciwko aresztowaniu tych ludzi. Tutaj nie zastosowano domniemania niewinności. Tu raczej no, może to chodziło tylko o, o zwykłą pokazówkę, o odegranie się nad kimś, kto był niewygodny. No jeśli takich narzędzi się używa, no to faktycznie, faktycznie są to ludzie, którzy są więźniami trzeciej Rzeczypospolitej, więźniami politycznymi. Troszkę chyba zaczynam się wstydzić za ten kraj, wiecie?
Chyba się zaczynam wstydzić. Czekam na wasze komentarze. I jak zawsze mm, proszę i mówię o tym, że ważne są dla mnie e, nie tylko wasze komentarze w niedzielach z Markiem, ale także głosy. Jeśli się nie podobało, w dół. Jeśli się podobało, w górę. Klikajcie. To jest dla mnie naprawdę ważne, szczególnie na tej playliście. Na pozostałych może mniej. Czekam na wasze komentarze, na wasze głosy, na wasze stanowiska w tej sprawie. Mam nadzieję, że Centralne Biuro Śledcze do mnie nie zapuka. Ja tylko wyraziłem swoją opinię, swoje zdanie na ten temat. Mam nadzieję, że ich jutro nie będzie. <laughs> Trzymajcie się. Do zobaczenia nad, wo- nad wodą i połamanie, połamania kija życzę.